Cześć, tu Sylwia z PokerBreak, za mną stół finałowy, w którym zostało już 17 uczestników, a obok mnie Sycu, który właśnie zakończył grę. Powiedz, jak skomentujesz to zakończenie?
No, nie wiem, co tu komentować, no zostało mi 5 big blindów, bo strasznie duże przeskoki, turbo się zrobiło, więc musiałem sprawdzić push z buttona na big blindzie z Jack 9. No niestety miał As 9, byłem zdominowany. Jack mi spadł na river, ale niestety oponentowi jeszcze flush, więc musiałem się pożegnać na semi-FT.
Troszkę niefortunnie. Aczkolwiek powiedz, może teraz tak bardziej optymistycznie, jakie plany na wieczór?
Plany na wieczór? Pewnie pójdziemy się do pokoju napić albo coś.
Czemu do pokoju? Praga jest taka piękna.
Może na Pragę, zobaczymy. Jutro pewnie będziemy jechać, więc nie wiadomo.
Jak jedziecie?
Samochodem wracamy, więc dlatego nie każdy pewnie będzie mógł pić, więc może zostaniemy tutaj.
Okej. Co robisz w święta? Gdzie wyjeżdżasz?
O, no nie zastanawiałem się, szczerze powiedziawszy, nad tym. No zostaję w domu prawdopodobnie z rodziną, a potem 27, tak? 27 jedziemy do Rozwadowa na GPT chyba. No, GPT.
No to może się tam zobaczymy. Chciałbyś dostać pod choinkę?
Co chciałem dostać pod choinkę? Jakiegoś wielkiego shipa. <laughs> Czyli na GPT. O, ship z GPT może być pod choinkę. Prawie jak. <laughs>
Okej, do tego Ci w takim razie życzymy. No i pozdrawiamy przy okazji może kogoś.
O, kogo ja mam teraz pozdrowić, czyli co? Rodziców, którzy mi kibicują od czasu, jak tata mnie stejknął. Kumpli, którzy ze mną przyjechali. No i wszyscy, którzy oglądali Railing.
No to ja się również dołączam do pozdrowień i przy okazji chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia Julce, której urodziny wypadały chyba 2 dni temu i nie złożyłam jej życzenia. Teraz mam okazję, więc życzę Ci, Julka, spełnienia wszystkich Twoich najskrytszych marzeń. Wiem, że na pewno dobrze się teraz bawicie. Mam nadzieję, że nasze mieszkanie stoi całe. Także pozdrawiam Was wszystkich, całą ekipę bardzo gorąco.
Dzięki.
Dzięki, cześć.